Witam was widzowie bardzo serdecznie. Kurczę, dawno nie było tej serii. Ze mną oczywiście jest Dziejuś. No i słuchajcie, jesteśmy w... Jak ta seria się nazywała?
W Bezludnej Dolinie.
A, <laughs> Bezludnej Dolinie. Powiem tobie, Dziejuś, jak ja No dobra, to już to pomijając, ale widzowie, jak ja patrzę na ilość tych belek, jak ja patrzę na ilość pokosów jeszcze do zrobienia, stary, no się chyba odkleiło trochę z wielkością tego wszystkiego na początku, wiesz?
Nie pamiętasz nazwy. Siema. <laughs> Nie, jest dobrze.
Ja uważam, że trochę z za dużym rozmachem żeśmy tu polecieli w ogóle, bo sytuacja wygląda w ten sposób, że popatrzcie, my mamy teraz 7000 na minusie. I ja sobie już tak kalkulowałem ogólnie poza nagraniem to my z tej kiszonki to zarobimy gówno.
No.
Odliczając, wiesz, koszt wypożyczenia maszyn, bo zobacz, to jest wszystko wypożyczone, ciągniki są wypożyczone, przyczepa samozbierająca jest wypożyczona, goweli jest wypożyczone, ładowarka jest wypożyczona, kosiarki były wypożyczone, zgrabiarka była wypożyczona.
No.
My na plus z tego wyjdziemy może ze 30 tysięcy.
<laughs>
A rozumiesz, ile godzin nad tym siedzieliśmy?
No i dobra.
Nie wiem, mieszane mam uczucia, tak ci powiem.
Słuchaj. No dobra, i 30 tysięcy, tak?
Niby tak, tylko widzisz, z tymi belami coś trzeba było zrobić, jeżeli mamy zamiar tu pole robić, to coś z tymi belkami trzeba było zrobić.
No, trzeba przenieść w jakieś miejsce.
No ale też zobacz, to by było dużo, dużo wożenia.
Słuchaj.
Chyba że na początku Dziejuś, zamiast tutaj, to tu gdzieś się ogarnie pole, tu się podczepi jakiś, wiesz, kultywator, tu się poogarnia pole.
Mhm.
Tylko sytuacja wygląda tak, że już mamy minus 10 tysięcy. Dlaczego?
Ej. Skąd te pieniądze?
Ej, na czymś tam ta kasa ucieka.
No poczekaj, bo ja teraz beluję tym John...
A, bo ty też belujesz, a ta owijarko-belarka też jest wypożyczona. I pewnie, wiesz, siatka czy tam folia poleciała, co nie?
Bo siatki mam 4x4, a folii mam 9x12.
Widzicie widzowie, jaki to jest ciężki los biznesmena początkującego.
No to najwyżej zaraz pójdziemy to trochę drzewa ściąć i tyle.
Wiesz co, stary, ja to nie wiem, czy nie odpuścić na chwilę tej roboty tu i byśmy się poszli drzewo przeprosić. Co ty na to?
No możemy w zasadzie, nie?
Bo ja bym, prawdę mówiąc, to bym wypożyczył czy jakiś kultywator, czy coś, żeby już tu zacząć, wiesz, jakieś pole robić, co nie? Bo mamy tego moda na to, że kultywator może tworzyć pola.
No.
No i fajnie by było jakieś pole ogarnąć.
Mhm.
Mamy wrzesień, wrzesień to idealna pora do, wiesz, obsiania jakiegoś jęczmienia czy coś. Co by można było ogarniać, no nie?
W zasadzie, no to ja mogę tu...
Więc dobra.
Chcesz, to możesz tam porobić te drzewo. A ja tutaj mogę pokończyć.
A ty najwyżej, no właśnie, to chyba będzie najlepsza opcja, nie?
Bo tu w zasadzie już belowania mało zostało, tylko to pozwozić w jedno miejsce.
No dobra.
To ja lecę ogarnę jakieś drzewo.
To się należało wziąć to samozbierającą i trawę posprzedawać i tyle. Nie?
I to by była najszybsza opcja, tylko wiesz, zysku by z tego nie było.
Ale strat by było mniej.
No. I czasu na pewno mniej byśmy stracili też. Ty, wiesz co? Chyba że ty byś się do mnie tepnął, byśmy przewalili jedno drzewo na tego Internationala.
No. No to już.
Tylko czekaj, ja se... Dobra, no dobra, to tepaj. To wycofasz? A, poczekaj, tylko ja się upewnię, czy ja mam stręcza wyłączonego. Super, strange toggle. Poczekaj. Nie, jest włączony. A. Ja nie to klikałem. O ta. Dobra, teraz mam wyłączonego.
A które drzewko?
Wiesz co, nie wiem, które by się to dobrze obaliło. Może to? Masz taki spory taki. Bo tutaj ta brzuska będzie przeszkadzała. A zresztą, no jak chcesz. Tak to?
To dawaj to.
No dobra, to będę przewalał je.
Tylko czekaj, wyceluj na mnie, nie?
No. Dobra, jo, jest git. Dobra, to będzie lecieć.
Dobra.
Gotowy?
Dobra, dobra.
Ja tak ci powiem, będzie pod koniec. Teraz mniej więcej już tak połowa jest.
Dobra. Oby tylko dobrze poleciało.
Dobra, już troszkę, tak 3/4. Zaraz, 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 zaraz. Leci, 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 leci. A, w cholera, jasna. No niestety.
No, nie spięło się. To co, po kawałku będziesz?
No.
No bo trzeba w sumie te dwa na kawałki potegować, nie?
No niby trzeba.
Dobra, ostatnia próba. Ej, zobacz, ile nam wciągnęło za wypożyczenie pojazdów. To co ile to bierze w końcu?
Ty, ja nie wiem, stary. Przecież tu ani czas nie był poganiany, ani nic.
No nie. I zawsze jest na 0,5 jakby czas ustawiony.
Ale może to jakoś podsumowało to, co było jakoś wypożyczane czy coś. A może nie, że...
A dlaczego akurat o 10:05?
Nie wiem. 10:55, to jest najlepsze.
No.
No nie wiem, stary. Ja się na tym aż tak nie znam. A może nas bank po prostu oszukuje z racji... No nie wiem, a my mamy jakiś kredyt wzięty? Matko Boska, mamy kredyt zaciągnięty na 20 tysięcy, stary.
Mamy. No. Czekaj.
Ja już może ja bym cofnął, co? To będzie szybciej.
Nie, ja chcę tutaj się ustawić ładnie. O. Tylko musisz trafić, stary, musisz trafić.
No ale to nie jest takie proste, cholera jasna.
Ja wiem, ja wiem.
No ale wtedy nam się dobrze udawało, teraz po prostu coś mi, wiesz, muli głowa.
Tak. Bo dawno tego nie robiliśmy. Dawno tego nie robiliśmy.
No.
A też jesteśmy...
Dobra.
Przecież to jeszcze noc jest, to już nie ranek, to już noc.
O. No i klasa.
No.
Dobra, teraz fajnie. Poczekaj, ja sobie od razu tu poprzecinam.
Dobra, to ja lecę dalej tam robić. Pochwal się widzom, które my odcinki nagrywałem w nocy prawie.
No dobra.
To już nawet nie ranek jest.
Przecież jest 9:30.
No to jeszcze noc.
Stary, no dla ciebie.
No dla mnie to jeszcze noc.
Ja nie rozumiem w ogóle, jak ty jesteś w stanie, nie wiem, codziennie wstawać na przykład o takiej porze.
No bo codziennie pracuję po... Ostatnio to 14 godzin. 14-16 godzin dziennie.
Nie, no ja wiem, ale bo to chodzi o to, że ty nawet jak, ja nie mówię, że ty wiesz, mało pracujesz coś, bo ty rzeczywiście sporo pracujesz. Tylko że z tobą problem jest taki, że ty się kładziesz codziennie spać późno, nie?
No tak.
I no tak ultra późno.
No i przez to, że jakby jest też tyle pracy,
Bo ty pracujesz, pracujesz, później sobie nagrywasz, a nagrasz, zmontujesz to i jeszcze idziesz grać, co nie?
nagrywasz. Tak jak wczoraj, o pierwszej. Nie, no to przeważnie nie. <coughs> Przeważnie już nie gram.
<clears throat> Ale czasami zdarza ci się.
Zdarza się. No tak jak wczoraj, w zasadzie dzisiaj, to ja skończyłem jakby robotę o pierwszej. No bo jeszcze pomontować, miniaturkę zrobić, nie?
No tak, no.
Pierwsza <coughs> 15 wszedłem się myć.
Ale ja ci powiem na przykład, zależy jakie filmy i w ogóle, ale na przykład takie MPG czy coś, to te miniaturki aż się przyjemnie robią, bo te miniaturki można powiedzieć, że się same robią dosłownie.
No. No tak. No robią się przyjemnie, ale to jednak jest, wiesz, czas, który gdzieś tam musisz poświęcić nie na odpoczynek.
Nie no tak, prawda.
I ja śpię przez to, nie to, że dlatego, że ja lubię długo spać, bo ja nie lubię długo spać, tylko przez to, że po prostu jestem już tak wymęczony i to nawet nie jest...
No. Ale ja ci powiem szczerze, że gdyby na przykład nie to, że Julia zawsze rano wstaje, no bo ona
No.
wychodzi na studia rano zazwyczaj, no nie? I chodzi o to, że gdyby ona mnie na przykład nie budziła i w ogóle, ja tak jestem też przyzwyczajony do tego, że rano wstajemy i w ogóle.
Mhm.
I gdybym tak mieszkał samemu, to ja też bym raczej nie miał takiej motywacji, żeby wiesz, wstać, ogarnąć się szybciej w ogóle.
I wiesz, u mnie jest ten problem, że już ja mam takie zmęczenie, nie to, że na przykład jednodniowe, że dzisiaj jestem zmęczony, tylko po prostu już jestem na takim etapie zmęczenia, że ja to zmęczenie mam, nawet jak będę leżeć, to będę zmęczony jeszcze.
No. No ale ostatnio byłeś serio mocno zmęczony, bo już nawet krew ci z nosa leciała z tego, co gadałeś, nie?
Tak, no.
No to już jest ewidentna przesada.
No bo ja w tamtym tygodniu tak. Pracowałem we wtorek godzin 14, 16, a w czwartek o 4:30 wstałem, żeby jechać do Gdańska.
No. Na jarmark.
Wyjechałem do Gdańska, no nie, do roboty.
<laughs>
I przecież wyjechałem do Gdańska o 5:30, kończyć nagrywanie o 1:00 czy tam o 12:00. Nie?
A.
Wróciłem z tego Gdańska o 20:30, usiedliśmy dalej nagrywać. Nagrywaliśmy też.
No tak.
Do której wtedy nagrywaliśmy? Też pewnie gdzieś do 24:00.
No ale ja ci powiem, że ja lubię tak w nocy nagrywać czasami.
I za to kolejnego dnia musiałem wstać na 9:30, znowu do roboty na 10:00, nie?
Kurde, jak zwykle nie mogę przeciąć tego, bo nie mamy tutaj terenu, no nie?
To widzisz.
Dobra, trudno.
I to jest takie, no błędne koło się zatacza.
No tak, tak, to prawda. To akurat prawda jest.
Ja teraz, żeby odpocząć, to nie wiem, musiałem chyba 2 tygodnie siedzieć w domu. I nie nagrywać nawet.
A, to byś się później przyzwyczaił do tego i byś się rozleniwił, tak szczerze, wiesz?
No może też racja.
To takie siedzenie też jest dobre.
No ale z jednej strony chciałbym troszeczkę odpocząć, no ale z drugiej strony lubię moje hobby.
A jakie masz hobby?
Zarabianie pieniędzy.
Aha.
Tak, a nie pracę.
No. To no w sumie lepiej mieć takie hobby niż na przykład jakbyś miał mieć hobby, nie wiem, jakieś jeżdżenie po klubach co drugi dzień, no nie?
No tak, no też są tacy ludzie.
To są, no.
Boję się takiego życia.
Nie wiem, ja to uważam, że, nie, że każdy niech sobie robi to, co lubi. No nie wiem, a na przykład ja w wolnym czasie nie ukrywam tego, ale lubię sobie pograć w gry, co nie?
No tak.
Mimo że tak naprawdę moja praca polega na tym, że gram w gry, no bo nagrywam i tak dalej, no nie?
No to jest sam dla siebie fajnie jest usiąść sobie pograć na chillu, nie?
Ale ja też lubię sobie, wiesz, włączyć coś na drugim monitorze, ja coś lubię pooglądać, załóżmy na takim YouTubie i po prostu sobie zagrać, czy to samemu, czy to z jakimiś znajomymi, na przykład o tak z Dziejusiem.
I grać. No.
No i ktoś może powiedzieć, że też się boi takiego życia, bo jak to można grać w komputer, no nie? Kurde, ale właśnie te granie na komputerze to właśnie jest moje życie, no nie?
No tylko granie na komputerze nie jest jakieś tam inwazyjne. A druga sprawa to też rozwija pamięć mięśniową. W wielu grach musisz dużo myśleć, analizować, co się stanie za sekundę, za 10, za 30.
No, widzisz, zwolennicy tego powiedzą, że to rozwija, że to fajne i tak dalej, a przeciwnicy powiedzą, że grasz po to, żeby doświadczyć tego, czego nie doświadczasz w życiu realnym, no nie? O, coś w tym stylu.
No to gramy w Hell Let Loose'a, tak?
No.
Ostatnio.
Ale to akurat Hell Let Loose, no nie wiem, może ktoś z widzów właśnie grał czy coś i może się powiedzieć. Moim zdaniem, kurde, no fajna gierka, nie?
Kozak. Kozacka, tam musisz naprawdę dużo analizować i wiesz.
To jest naprawdę, moim zdaniem, taka rozbudowana, fajna gra.
Musisz myśleć.
No i też zależy, jacy ludzie ci się trafią, ale jeżeli ci się trafią fajnie ogarnięci ludzie, którzy wiedzą, o co chodzi, no to giga klimat, nie?
Najlepsze było to, jak my graliśmy mecz tego Hell Let Loose'a i zaczęliśmy gadać w grze do siebie i po polsku.
Tylko my zaczęliśmy robić, bo Hell Let Loose, dla tych, co nie wiedzą, Hell Let Loose to jest gierka taka, no wojenna, no nie?
To jest gra.
Ja też nie chcę teraz wyjść na specjalistę, bo może jest tutaj ktoś, kto ma dużo godzin i w ogóle i się zdenerwuje na to, że w jakiś zły sposób to przedstawiam, więc od razu mówię, ja specjalistą nie jestem, ja w Hell Let Loose mam 15 godzin, no nie? Ale mega mi się spodobało i w ostatnim czasie gram. No ale tak, żeby nakreślić mniej więcej, o co chodzi w tej grze, to to jest gra tak jakby wojenna, no tam to się toczy jakby wojna i są dwie drużyny. W jednej jest 50 osób, w drugiej jest 50 osób. Jedna osoba to jest taki komander, czyli taki główny dowódca jakby całego oddziału, czyli tych 50 osób. I ta osoba ma oddzielny jakby czat, który może się porozumiewać z squad liderami.
Ze wszystkimi.
Nie, to jest dla squad liderów, czyli dla liderów grupy.
A, no, no tak.
Bo całe te 50 osób jest podzielone na sześcioosobowe grupy i każda grupa ma swojego lidera. I ten lider ma czat głosowy, który może słuchać właśnie komandera i z nim rozmawiać. A lider, każdy pojedynczy lider może rozmawiać ze swoją sześcioosobową grupą i im tam dawać rozkazy i tak dalej, no nie? Ale my z Dziejusiem wpadliśmy na pomysł. Zrobiliśmy sobie skład dwuosobowy.
<laughs>
I myśleliśmy, że tylko ze sobą będziemy rozmawiać. I wiecie, mówię do niego, ej, dawaj stary, nie ogarniamy tej gierki, wczujmy się, wczujmy się. I teraz jak będziemy widzieć wroga czy coś, nie rozmawiajmy ze sobą na Discordzie, tylko dawajmy sobie komendy, wiecie, wczujmy się jakbyśmy tu byli naprawdę w realnym życiu, no nie?
W grze.
No i my tak o.
I ty do mnie, ja dowódca wtedy byłem, nie? I ty mówisz, dowódco, co robić, co robić.
No. No i my idziemy i ja na przykład mówię, no dowódco, co robimy, jakie kroki, i tam wiesz, mówię, zgłaszam się bez odbioru, z odbiorem i takie tam rzeczy, no nie? I tak wiecie, podniecamy się podczas tej rozmowy tam, no nie?
A to nie był polski serwer, tylko to jakiś był...
To nie był polski serwer, to nie wiem jaki to był, ale to nie polski. W każdym razie, tutaj ja mówię, dowódco, słyszę strzały, padnij na ziemię, tutaj jakiś tam ten, no nie? Ale za chwilę patrzymy, no dołączyła się do nas jakaś osoba, chodzi za nami, no nie?
I gada normalnie.
I gada.
Tylko ja...
I ja tak nie zwracałem uwagi, olewałem go z początku.
A ja od razu wyłapałem.
A ja nie, ja dopiero po chwili.
I on po polsku.
I kurde, chłop po polsku zaczął gadać.
<laughs>
I on, ni stąd, ni zowąd, on po prostu jakby poleciał w nasz roleplay, no nie? On tak samo do nas gadał i w ogóle.
Tak samo zaczął gadać, no.
On tak samo zaczął się wczuwać. <laughs> Kurde, i do dowódcy się zgłaszał. Przez chwilę to w ogóle on myślał, że jest dowódcą. No nie wiem, o co mu chodziło. <laughs> Kurde, ale fajne to było. Jak my do niego później gadaliśmy, szeregowy chyba, tak?
Szeregowy, no.
<laughs> No. Kurde, to świetna sprawa. I to jest taka... Ja powiem ci, przez te 14 godzin, które tam mamy w ogóle, nie zdarzyło się, żeby, nie wiem, ktoś mnie zwyzywał, ktoś tam na mnie nakrzyczał czy coś.
Bo tam głównie to jest gra dla starszych.
Taka boża gierka. Dla starszych, no. I to nie jest takim toksycznym społeczeństwem przesiąknięte, mam wrażenie. No ale może jeszcze mało wiem po prostu, no nie wiem.
No ale mi się też nie, to ja mniej, bo to chyba z 9 godzin mam. Ale naprawdę tam, nie oszukujmy się, ale w tą grę pewnie grają głównie ludzie, którzy mają 30-40 lat, dwójkę dzieci.
<laughs> No pewnie tak.
I zbudowany dom.
Ale ja ci powiem, że lubię grać z takimi ludźmi, bo oni są tacy spokojni, ogarnięci, wiesz.
Tak.
Bez pajacerki. Ja ogólnie zawsze lubiłem przesiadywać ze starszymi ludźmi ode mnie, bo ja <laughs> uważam, że od starszych ludzi jesteś się w stanie dużo nauczyć, co nie?
No to jest prawda. <coughs> Ale to jest fajna gra, tam jak cię zabiją, to nie masz jakiejś tam spiny, nie?
No nie.
Się nie denerwujesz.
Tylko że zazwyczaj jest tak, że giniesz po prostu nawet nie wiesz skąd, co nie?
Nie wiesz skąd. No chyba, że tak jak ja ostatnio miałem, że ja nie mogłem ze spawnu wyjść, bo mnie zabijali, to wtedy byłem już lekko sfrustrowany.
Ale ostatnio muszę się pochwalić, bo w jednym meczu ja tam miałem 51 killi, nie?
No to nieźle, to ładnie.
No to był dobry mecz.
Czyli skończymy nagrywać i idziemy na wojnę, tak?
No.
Mam rozumieć. Podoba mi się ten pomysł. Podoba mi się!
Ja myślę, że jest taki niebanalny.
Nie no, dobrze, dobrze właśnie. Ojejku.
Ale później znowu musimy nagrywać.
Ej, a co jadłeś na śniadanie dzisiaj?
Jajeczniczkę z...
O. Jadłeś kiedyś jajecznicę z serem?
Nie, z serem nie. Ale z duszoną taką, wiesz, cebulą i parówkę.
No. To ja też przeważnie do jajecznicy parówkę sobie tam.
A jak robisz parówkę do jajecznicy? Bo ja zawsze ją tak... Parówkę wzdłuż przekrajam jakby 4 razy i wtedy tak siekam.
No to ja nie. To ja nie. Ja generalnie...
Ja lubię takie małe kawałki i to tak podsmażyć.
Ja nienawidzę na przykład ugotowanych parówek, bo od razu na wymioty mnie zbiera. Przysięgam i to nie jest jakaś tam metafora. Dosłownie jak jem parówkę gotowaną w wodzie, to chce mi się wymiotować po niej.
Ale ja jej nie gotuję.
No wiem. Posmażona jeszcze jest git, ale przecież ja przeważnie po prostu biorę parówkę zimną taką, nawet folii nie zdejmuję i jem.
Z folią?
No, bo wtedy najwięcej ma tych wartości odżywczych. Tak samo jak ja w jabłku na przykład skóra ma najwięcej wartości odżywczych, czy czym tam.
Ty jesteś nienormalny, ale przecież ta skóra jest plastikowa. A wiesz, że jak oglądałem kiedyś...
Wiem, oczywiście żartuję.
Czekaj, to było w tym serialu Hospital? Jak gościu był takim...
No.
Kurde, no żeby nie powiedzieć, że był spasionym tucznikiem i grubasem, to...
Był przy kości.
Po prostu był ponadprzeciętnej wagi.
Mhm.
No i jego konkubina jakby chciała, żeby on się tam odchudził i w ogóle, no nie? No i tam mu jakieś diety wymyślała.
No.
A on lubił sobie jeść w nocy, no nie? Więc pojechał na stację paliw i kupił sobie hot doga i ten hot dog chyba właśnie miał parówkę <laughs> z tą.
No.
No, jak to się nazywa? Z tą cholera jasna folią.
Folią.
I on to zjadł i ta folia mu w gardle utknęła. No, tak, coś takiego mi się wydaje, tak mi się kojarzy, bo ja to oglądałem ze 2 czy 3 lata temu.
Ale przecież to byś jak ugryźć taką parówę?
No ale, no i ugrzęzło mu to w gardle.
Chyba coś takiego to było, ale może jakoś pomyliłem bieg zdarzeń. Dobra, to nieważne jaka historia, ważne, <laughs> że miał folię w tym gardle, no.
Aha.
I właśnie trafił do tego szpitala.
No, a na przykład ja lubię jajecznicę z serkiem, tylko ten serek taki topiony. Taki w plasterkach co jest, nie?
No to ja nie lubię takiego sera.
No ale sobie rwiesz te plastry normalnie w takie strzępki i rzucasz na patelnię tej jajecznicy i
No. Kurde, no tak mi słońce świeci prosto na twarz.
ona wtedy jest taka fajna, bo ona jest taka kremowa się robi. Taka wiesz. Ja to lubię z serkiem.
A, ale ty na przykład jak robisz jajecznicę, to masz ją taką wysmażoną i w ogóle, czy taką...
Nie.
Czy ty lubisz, jak ci się takie glutki jakby trafiają, tak?
Nie, aż tak nie. Ja właśnie taką idealną.
Nie lubisz? No to ja też.
Myślę. Nie, nie za wodnistą, nie za suchą.
Nie lubię suchej, nie lubię suchej, ale jakby mi się glut taki trafił, glut, glut, to też by się zdenerwował, nie?
Chociaż bym chyba już wolał gluta niż taką wysuszoną.
Nie, bo a to wyobraź sobie, że to takie surowe jajko byś wtedy jadł.
A to mało razy.
No. Mało razy jadłeś surowe jajko?
O, już nie mów, że nigdy nie jadłeś.
No nigdy mi się nie zdarzyło, to akurat prawda.
No już nie oszukuj, no.
Nie, poważnie, nigdy mi się nie zdarzyło.
Nie, to mi też nie, no. No ale wolę już taką bardziej wodnistą niż taką wysuszoną.
Ale niektórzy lubią sobie na przykład tak zrobić dziurkę w jajku i tak <sniffs> zrobić.
<laughs> Myślisz?
<laughs> No, widziałem na YouTubie.
Ja tylko na challenge'ach widziałem.
Ja na YouTubie oglądałem, jak gościu ten mówił, że to jest
Jak ludzie jajka te pili.
na jakichś challenge'ach.
No nie wiem, na jakichś, wiesz, odcinkach z challenge'ami, że masz karę, wypij surowe jajko.
A. Ale to podobno dobrze działa, takie surowe jajko, zdrowotne.
Ja bym się bał, że jakieś tam salmonelli dostanę czy czegoś, tak?
<laughs> Właśnie to chciałem powiedzieć.
Ja nie wiem.
Że zdrowotne i salmonelli można dostać.
A może kury na sterydach jakieś były i co?
No to też prawda, trzeba uważać. Może jakieś dziejusie sprzedawali akurat, nie?
<laughs> Ta, jajca.
Po Bożemu.
Ale jajca. Nie, to akurat wtedy nie było po Bożemu.
Kurde, ja to ci powiem, że takie te cięcie drzewa na kawałeczki małe, <laughs> to schodzi fest, nie?
No. Ja już kończę, wiesz? Nie mamy samozbierającej do bel, co?
No niestety, i zobacz, że nie mamy czym tego wypożyczyć. To jest największy problem, nie?
No to zaraz będziemy tą
Bo nie mamy kasy po prostu.
ładowarką. No.
I trzeba będzie jakoś...
No ale to myślę, że... O, ty już sprzedałeś ten drzewo.
No jedno, tamto. No ale tutaj... Jeszcze mam do sprzedania.
To ja myślę, żeby, wiesz, zarobić z tego drzewa tyle, żeby mieć samozbierającą jakąś.
Wiesz co? No.
I po prostu te belki pozbierać, potem dwa kultywatory i ośka.
No tak, tak. Ale ja nie wiem, czy byśmy nie wypożyczyli jakiejś ładowarki, może takiej kołowej czy coś, żeby te drzewo powozić trochę i na nim biznesu trochę zrobić.
No.
Co ty na to?
Możemy.
I w ogóle to można by było wypożyczyć sobie No, ten taki, co kosi drzewa, tego harwestera takiego, żeby on ładnie pociął to na odpowiednie kawałki. To wtedy będziemy najwięcej za to drzewo dostawać, rozumiesz?
Mhm. I to możemy i tak zrobić w sumie.
Takiego harwestera by się wypożyczyło, raz, dwa by się pocięło kupę tych drzew na takie sześciometrówki, na przykład czy tam pięciometrówki.
Ja już wszystko. Tylko mijaków już nawet nie chcę mi się tu poprawiać, tak szczerze.
Dobra, dobra. I wiesz, co chodzi, by się to pocięło i później w międzyczasie zawsze gdzieś tam jedna osoba by te drzewa ogarniała, no nie?
No. A ja pieruny, ile tych belek tu jest. To na dobrą sprawę już można oddać samozbierającą do trawy i te obijarki.
No. No a zobacz, ona jest opróżniona, ta samozbierająca?
Już patrzę.
Bo ona tam chyba pełna jeszcze była.
Nie, pusta.
Tak?
Mhm.
I goweli też jest puste?
Patrzę. Tak.
No to dobra. Bo ty co, ty samozbierającą robiłeś teraz, tak? Czy belarką?
Belarką, no. Tu w tym goweli jest 890 tych litrów.
I tak nic z tego nie zrobimy, pełna belka się nie ukręci.
Poczekaj. Nie, sorry, jest. Robi się coś.
Tak?
Jest, bo to jeszcze jest jakby silos i główna komora, dobra.
Aha.
Czyli samozbierający po prostu to na to goweli się przysypało, tylko że ona była wyłączona, nie?
No. Wiesz co, ja to załaduję i może jeszcze byśmy spróbowali jedno drzewo całe rypnąć jakby na to.
Mhm.
Jakby się udało.
Dobra, to ta ostatnia belka wychodzi i tyle. I Firant.
No to super by było. No ale tak jak mówię, co myślisz, że to nie byłby zły pomysł takiego harwestera ogarnąć i rzeczywiście się tutaj tym biznesem drzewnym zająć.
No możemy, pewnie.
Bo zobacz, nie mamy totalnie budżetu, bo trochę zdupczyliśmy z tą trawą, prawdę mówiąc. Ja tak nie kalkuluję.
Co by się lepiej było to od razu zaorać?
Myślę, że tak, bo zobacz, sporo czasu na to poświęciliśmy w ogóle, naprawdę to dużo zajęło, no nie?
No zeszło, zeszło.
A przez to, że nie mamy swojego sprzętu, to tak naprawdę wszystko, co zarobimy z tego, to pójdzie na to wypożyczenie maszyn, bo te maszyny mieliśmy pożyczone takiego wyższego sortu, nie? Wiesz, co chodzi?
Ta, czekaj, to John Deere to będzie ta prasa, nie?
To znaczy?
Patrzę, co to jest zwrócić.
A.
Fendt zwracam samozbierającą.
No. Ciągników na razie możesz nie zwracać, bo nie wiem, na razie i tak czasu nie będziemy skipać, a te ciągniki jeszcze mogą się przydać.
Mhm. A, nie mam uprawnień.
Aha. No dobra, to ja zaraz zwrócę. Albo poczekaj, dam ci uprawnienia po prostu i ty ogarniasz to.
Dobra.
To widzisz, to się nie zapisuje się czasami. Awansuj na kierownika.
Mhm.
Dobra, masz kierownika.
Dobra. Dobra, dobra. Pojazdy maszyny. To zwróć. Do Weli zwróć. International sprzedaj.
Kurde, a jest taki mod chyba jakoś do cięcia, ale on pokazuje też wagę, czy tylko długości?
Długość chyba widziałem. Chyba tylko długość.
Może było to ogarnąć ogólnie.
No i dobra. Co to ładowareczkę zostawiamy, nie? Mini.
Tak, no na razie... Albo nie, w sumie możesz ją pognać tą ładowarkę.
A czym te belki będziemy ten?
No to belki... Słuchaj, Dziejuś, bo to i tak trzeba będzie skipować czas, bo te belki są niesfermentowane.
Tylko pierw ja bym zasiał.
No tak, no ale to ci chodzi mi o to, że na razie jakby nic nie zrobimy z tymi belkami, o tym ci mówię.
Mhm. A czy po prostu inne pole weźmiemy, co? Pod siew, tak?
Tak mi się wydaje, bo wiesz, teraz te belki przestawiać tam i w ogóle to...
Okej, dobra. No dobra, dobra.
Chyba nie warte zachodu. A wiesz, tego areału trochę tutaj jest, więc tak naprawdę możemy wybierać spośród czego chcemy.
To już zwracam to. Zwróć. I chwytak do bel foliowanych zwróć. Dobra. Wsio.
No i klasa.
Ej, to po tym kursie już będziemy zero mieć może coś, nawet na plus może wyjdziemy.
Ja myślę, że tak, bo fajnie było na to jeszcze drzewo przewalić.
To musimy, to koniecznie, stary, to bez tego to się nie obejdzie, słuchaj. Dobra.
Oh, shit. No to wtedy już na luzie będziemy mieć. Na plusie. No ale to wiesz, na przykład na wypożyczenie takiego harvestera to potrzeba ze 20 koła, nie? Wiesz o tym?
Ta, co? Już wszystko?
Mhm. Baśka, Baśka.
Wracam.
Dobra. I dawaj, które może tutaj się luz zrobił, to te byśmy spróbowali.
A co, nie jedziesz ze mną?
Ale nie, no bo te drzewo przewalić.
A, jeszcze na to!
No. Myślę, że damy radę, co?
Możemy spróbować.
Tylko będziesz musiał szybko spróbować złapać to.
No to ostatnio dwa takie złapałem.
Naraz chyba łapaliśmy, co nie?
Tak, tak.
Dobra, czekaj. Stój. Ja już się... Stój, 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 tak. Ja się dopasuję tylko. O tak, chyba będzie 90 stopni. Dobra. Leci.
Dobra.
Znaczy tnę, jeszcze nie leci. Jak będzie lecieć, to powiem.
Daj Boże, żeby ono się przyłapało, nie?
Kurde, ale te sosny chińskie, jakie one wielkie są, co? Średnica 1,20 m. Dobra, leci, leci.
A kurde.
A, dobra. Złapałeś? Czy nie? Dupa.
Kurna mać. Bokiem poszło.
Szkoda. No dobra, jedziemy. Szkoda, no. No ale co zrobisz? Jak nic nie zrobisz.
Czekaj, stój. Stój, bo tu jeszcze kawałek spadł. Przy okazji.
Oj, no trzeba będzie ładować jakoś te drzewka, no co?
Damy radę, jedziemy.
No i też trzeba będzie coś do ładowania wypożyczyć. A wiesz, co mi się podoba do ładowania, Dziejuś?
No.
Te ładowarki kołowe, one mają takie wielkie chwytaki.
Co?
Wiesz jakie?
No. Mhm.
Czekaj, pokażę widzom, o które mi chodzi. Ładowarka kołowa. Zobaczcie, o te, one wszystko podniosą, nie? I patrz, i dajesz taki ten chwytak rozładunkowy.
Chwytak do drewna, nie?
Kurde, no ty niesiesz wszystko.
A którą byśmy wypożyczali?
No nie wiem, ale kurde...
JCBK, to bez przesady, nie?
Której byś nie wziął, to i tak jest to ogromna kasa, nie?
No tak. To będzie tylko wciul.
Ale też najtańszej ja uważam, że nie ma co wypożyczać, żeby ona w miarę dużo była w stanie podnosić, co nie? Ale nie wiem, czy to najtańsza na przykład dęba nie będzie stawała czy coś i później będziemy sobie w brodę pluć.
No.
Wiesz, co chodzi?
Mhm.
Dlatego nie wiem, którą najlepiej, no.
Ale myślisz, co, to najgorsze by nie podobała?
Ty, nie wiem. Nie wiem, musielibyśmy zobaczyć.
Szczerze? Oby teraz zarobić na jakiś kultywator, nie?
No.
I ja już jadę ogarniać pole, to nie ma co czekać.
Ale ja myślę, że najpierw właśnie w te rzeczy z drzewa trzeba pójść, to wtedy będzie się szybko zarabiało. Jedna osoba cały czas będzie zarabiała, a druga będzie ogarniała pole. Dobra, podejdź do przodu.
No, no tak, o tym mówię, o tym mówię.
Podejdź do przodu.
Już.
No i na plus nie jesteśmy, 146 na minus, aczkolwiek jesteśmy na dobrej drodze. Słuchajcie widzowie, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Kolejny odcinek oczywiście będzie u Dziejusia na kanale. No i myślę, że tam już ładnie wyklarujemy to wszystko, żeby było dobrze.
Zapraszam!
Trzymajcie się, cześć, papatki.